Siemano widzowie, z tej strony ja, Bambiczek. W dzisiejszym odcinku gramy sobie w Stumble Guysa. Tak dawno nie nagrywałam tego Stumble Guysa, ale odcineczki i shorciki oczywiście wlatywały. Zostawcie łapeczkę i subika po więcej takich filmików. Ała. Jak zwykle ja dostałam. Widzowie, 5 łapek, kolejny filmik. 5 łapek i kolejny filmik, no. Więc... Ui! Jak widzieliście ostatnim razem, jak gramy Block Dasha, to widzicie, że już lepiej gram, bo umiem jakieś triki, jak pamiętacie moje filmy. Może chcecie jeszcze z czegoś innego? No więc piszcie w komentarzu, bo mogę wam nagrać film z Plants vs Zombies też. Też wam mogę nagrać. Tylko że tam już jestem rozwinięta nawet, więc nie pytajcie się, czemu tego od początku nie zrobiłam, ale zrobimy sobie taką malutką serię i tam 20 odcineczków na pewno wleci. Więc mam nadzieję, że wam się ta seria spodoba. Wtedy. I teraz widocznie tutaj mamy mocnych typów, więc nie jest dobrze, bo tutaj tylko takie prosty grają. A ja nie jestem zbytnio. Ała, właśnie o tym mówię. Oni mnie ciągle biją. Oj, dobra. Zawsze mnie. Ui, ui. No, lepiej nie będę takiego czegoś robić, bo zawsze przez to przegrywam. Proszę, żeby oni jeszcze nie odpadli. Nie, no proszę, żeby oni odpadli już. Ile oni się trzymają? Ui! Dosłownie, widzowie. Długo się strasznie trzymają. Oj, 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 mamy tu takie już... Takie te i znam dobre triki. No nie no. Odepchnął mnie. Jest, widzowie, przeszliśmy. By musiała inaczej się złapać. Udało się na farcie, nie cierpię tego. Dobra, ale się udało. Wow.
I znowu legendary Block Dash i zazwyczaj jak zwykle pewnie nie wygram. No bo rzadko strasznie tu wygrywam. Jeden raz mi się dopiero udało. No to nie jest takie łatwe, jak tu są tacy prosi. W ogóle napiszcie, ile wasz rekord to jest na Block Dash Endless, bo to mnie też ciekawi, ile to jest wasz rekord. To mnie ciekawi, widzowie. A teraz już jedna osoba odpadła. I ten typ, bo jak widzieliście, ciągle tam tańczył emotki, a my go piąstką. <laughs> Jak widać, takie dziwne trochę lobby, bo ciągle mają piąstki. A mi się to rzadko, nie no, jak mają tą taką, może też kupili sobie za 75 zł, bo było ostatnio. I nagle tyle osób ma tą piąstki. A jak ostatnio grałam tu i jeszcze nie było tego, no to nie miało aż tyle osób. Ale fart, ale fart, widzowie. Widzowie, to nie był żaden fart, no co? <laughs> No, wcale. Bambiczek wcale. Dobra, nie, dobra, szóste miejsce, nie jest tak źle. Ale oni tu tryhardują, no nie no. Tak ja nie, to w ogóle nie było szans tu wygrać, więc... Ale przynajmniej się dostaliśmy do finału. I mamy nagrody. Odbieramy. I zagrajmy sobie jeszcze jedną rundkę i to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. I napiszcie mi jeszcze, czy wolicie takie dłuższe filmiki, czy takie krótsze. Jak wolicie dłuższe, to napiszcie, ile minutowe w ogóle chcecie. Bo na razie to takie 10-15 minut będę nagrywać. No, dzisiaj nagram 10 albo 15.
Dobra, tym razem mamy mniej chyba specjali niż wtedy. No to nie wiem, no to nie wiem. Nie wiem w ogóle, o co mi chodzi z tymi specjalami. No kapibara mi zabrała banana. <laughs> Wiecie, jak to jest, widzowie. Kapibary lubią banany. Co jest? Ktoś postawił na to banana na klocku. No nie, no akurat idealnie był postawiony ten bananek. W ogóle dodawajcie mnie też do znajomych, bo 50 widzów to jest maksymalnie, a mam już chyba 12. I mogę z wami nagrywać, jak chcecie, więc piszcie niki. A ja was pododawam. I takie dwie osoby od jednego filmiku. Okej, to jest dopiero druga runda. No to nieźle. Nieźle się trzymają. Mam nadzieję, że nie będą tacy prosi jak wtedy. Bo ja tak nie umiem wytrzymać. I mam taką taktykę, że tak pobiegnę, a nie odwracać kamerki. To chyba będzie lepszy pomysł. Napiszcie mi w komentarzu. Dobra, nie piszcie, nie musicie. Nie zmuszam. Okej, to było już ryzykowne. I tutaj sobie zrobimy taki... Ale mi pomógł, co mi przeszkodził. Trika zrobimy. Tutaj taki typy mają takie skiny specjalne, ja mam tylko taką legendę. No nie, no, jak zwykle nie. Ui. Ten taki drugi skok by się przydał, więc następnym razem może go zrobię, ale nie umiem go jeszcze opanować. Dobra, widzowie. No nie, no ósma odpadłam. Ajajaj, no nie. Ojojoj. No dobra, widzowie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, więc pa, pa!